Stopień rzadkości monet, a cena na monetę. W tym odcinku porozmawiamy o tych kwestiach, jak to wygląda w czasach dzisiejszych, no i co to jest w ogóle stopień rzadkości monety i jaki on ma wpływ na cenę monety. No i y, trzeba najpierw powiedzieć, że istnieje kilka różnych jakby szkół, y, skal do wyceny rzadkości monet i w Polsce najbardziej znana to skala zaproponowana przez Emeryka Hutten-Czapskiego jeszcze z dziewiętnastego wieku. Później to, tą system zastosował pan Edmund Kopicki, znany każdemu kolekcjoneru monet polskich. No i, i w czasach dzisiejszych chyba najwięcej kolekcjonerów stosuje się do tej skali za, zaoferowanej przez Emeryka Hutten-Czapskiego i później stosowanego przez Edmunda Kopickiego. No i jak, jak to wygląda ta skala według Emeryka Hutten-Czapskiego? No i on zaproponował takie kryterium do wyceny rzadkości monety, jak ilość zachowanych egzemplarzy. No i <clears throat> najbardziej pospolita moneta to nie dostawała żadnej literki w oznaczeniu, to oznaczało, że takich monet zachowano powyżej czterystu tysięcy egzemplarzy. Literką R oznaczano, gdy ilość zachowanych egzemplarzy od osiemdziesięciu tysięcy do czterystu tysięcy. Literką R jeden oznaczano, gdy zachowano od piętnastu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy, R dwa od trzech tysięcy do piętnastu tysięcy, R trzy to od sześciuset do trzech tysięcy egzemplarzy, R cztery od stu dwudziestu jeden do sześciuset egzemplarzy, R pięć od dwudziestu sześciu do stu dwudziestu, R sześć od siedmiu do dwudziestu pięciu, R siedem od czterech do sześciu egzemplarzy, R osiem od dwóch do trzech egzemplarzy, no i R R lub R gwiazdka to jeden znany egzemplarz. No i taka oto skala najbardziej znana, najbardziej stosowana w polskiej numizmatyce i najbardziej ulubiona poprzez kolekcjonerów, moim zdaniem. No, oprócz tej polskiej istnieje jeszcze wielu innych skal i na przykład też jedna z naj, najrzadszych skal to zaproponowana przez Bitkina. No i ten pan tak Zarządził jakby wszystko, co wszystkie monety, których zachowano do dzisiaj nie więcej niż stu egzemplarzy, to należą do rzadkich monet, a wszystko co powyżej to takie jakby pospolite monety. No i Bitkin zaoferował tak jakby pięć, nawet jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciostopniową skalę i R-ką oznaczał monety, których liczba zachowanych egzemplarzy od pięćdziesięciu do stu egzemplarzy, R jeden od dwudziestu do czterdziestu dziewięciu egzemplarzy, R dwa od dziesięciu do dziewiętnastu egzemplarzy, R trzy od trzech do dziewięciu egzemplarzy, R cztery od dwóch do trzech egzemplarzy i U N, czyli unikum, unikat. Ciekawe rozwiązanie mają w Szwecji i, i mają taką pięciostopniową skalę rzadkości monet. Literką R oznaczano monety, których mamy zachowanych powyżej dziesięciu egzemplarzy, literką R R od sześciu do dziesięciu zachowanych egzemplarzy, literkami R R R R, czyli trzy literki R od trzech do pięciu egzemplarzy i literkami R R R R, czyli cztery literki R od jednego do dwóch zachowanych egzemplarzy. No i literką U, czyli unikat, jedyna znana moneta. Dość ciekawe rozwiązanie według mnie. No a mamy jeszcze oprócz tego i inne skale rzadkości monet. Na przykład ciekawe rozwiązanie mają autorzy litewskiego katalogu o półgroszach Zygmunta trzeciego, Zygmunta Starego i Aleksandra Jagiellończyka. No i oni tam stosują dziesięciostopniową skalę rzadkości od, od dziesięciu do, do jedynki, rzymskimi cyframi oznakiwane takie monety. I tam, gdzie jedynka, to moneta unikat, a tam, gdzie dziesiątka, to powyżej stu znanych egzemplarzy. Ciekawe rozwiązanie. Też ciekawą skalę zastosował autor polskiego katalogu o półgroszach Władysława Jagiełły. Oznakiwanie wymyślił takie: P popularny, M P mało popularny, R rzadki, P R bardzo rzadkie, E R ekstremalnie rzadkie.
Un to unikatowe, czyli w handlu praktycznie nie występują. No i P, popularne, w handlu występują raz na miesiąc, M P mało popularne, występują raz na pół roku, rzadkie występują raz w roku, bardzo rzadkie raz na trzy lata, ekstremalnie rzadkie raz na siedem lat i unikatowe występują w handlu praktycznie, praktycznie nie występują w handlu, czyli nie można ich znaleźć. No i też ciekawe zastosowania wymyślili autorzy katalogu ukraińskiego o półtorakach. Tam zastosowano taką skalę, ile danego typu monet występują na dziesięć tysięcy znalezionych egzemplarzy. I tam też tam od jedynki chyba do R jeden do, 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 do nie wiem, czy tam R osiem. I też warto wspomnieć o polskim autoru katalogu o półtorakach. Tam zastosowano czterostopniową skalę rzadkości od F jeden do F cztery. No i F cztery to ekstremalnie rzadkie, tam F trzy to bardzo rzadkie, F dwa rzadkie, tam no i tak, takie mało rzadkie F jeden. Tak, a wszystkie pozostałe to, to tak jakby nie stanowią tam rzadkości. I, no i też ten autor polski to zastosował taką skalę według występowania z tych monet w sprzedaży, czyli po prostu on budował ten katalog z... No i teraz powstaje pytanie, jaką skalę rzadkości warto stosować do monet. No i w tym pytaniu trzeba najpierw odpowiedzieć, jakie monety zbieramy, tak? Bo nie, nie ma takiej jedynej standardowej skali rzadkości monet, którą można stosować do monet polskich, do monet rosyjskich, do monet tam niemieckich czy tam śląskich. No i każda skala zasługuje na, na taką uwagę. Moim zdaniem polska szkala rzadkości monet zaproponowana przez Edmunda Kopickiego to i Hutten-Czapskiego to swego rodzaju genialny pomysł w tamtych latach i bardzo, bardzo dobre opracowanie, dlatego że oni nie mieli aż tak dużo egzemplarzy, jak my teraz mamy w czasach dzisiejszych, ponieważ w tamtych czasach jeszcze nie było wykrywaczów, metali, nie, nie odnaleziono taką, tak, takiej dużej ilości nowych monet. No i w tamtych realiach oni zrobili wszystko, co mogli i ten system sprawdza się nawet do dzisiaj. Już minęło powyżej stu lat i do dzisiaj korzystamy z tej skali i jest bardzo, bardzo dobrze wymyślony. No i teraz pytanie, jak w dzisiejszych czasach, czy warto wierzyć takim skalom rzadkości, czy nie warto wierzyć? Ja o tym myślę tak, że warto przyjmować, przyjmować pod uwagę skalę rzadkości monet, ale bardziej wierzyć swojemu doświadczeniu, wierzyć swojej intuicji numizmatycznej. Jeżeli dłużej się zajmujesz tym, to warto najpierw patrzeć na stan monety i szukać najbardziej wyselekcjonowane egzemplarze, i aniż ufać R-kom, ponieważ w czasach dzisiejszych skala rzadkości Edmunda Kopickiego i Emeryka Hutten-Czapskiego no, nie odpowiada rzeczywistości, ponieważ, jak już wspomniałem, wykopano bardzo dużą ilość monet, no i, i każda taka moneta, y, która pojawia się na świat, y, to już zmienia tą skalę rzadkości i te cyfry R-ki idą coraz niżej, tak? Coraz moneta staje się mniej rzadką. Natomiast pojawiają się egzemplarze nieznane dla Edmunda Kopickiego i dla Emeryka Hutten-Czapskiego, no i to najciekawsze. I takie oto egzemplarze warto sobie tam szukać, no i kupować. No i tak jak już wspomniałem, warto szukać moim zdaniem takie do, dobre zachowane egzemplarze. Może czasami lepiej kupić monetę w idealnym stanie zachowania, bez erki lub tam z R. No i taka moneta będzie cieszyć oko kolekcjonera i podniesie ciśnienie innym kolekcjonerom. No, a, a niż kupić sobie jakąś tam R cztery, która w kiepskim stanie zachowania, wytarta, przepłacić za nią dużo kasy, a później po kilku dniach, miesiącach czy latach tak czy inaczej zostaniecie rozczarowani takim zakupem, zrozumiecie, że przepłaciliście dużo kasy. No i dlatego warto moim zdaniem kupować monety w idealnych stanach zachowania, Nawet gdy nie mają tam żadnej erki. No i czy wpływa R K, czyli stopień rzadkości, na wartość monety? No powiem, że y, chyba y, takiego wpływu jak takiego to nie ma. Bo na przykład mamy tutaj grosz głogowski y, Zygmunta pierwszego Starego jako książę Głogowa, tysiąc pięćset szósty rok bicia tej monety. Faktycznie pierwszy datowany polski, polski półgrosz, pierwsza datowana polska moneta. No i bardzo ciekawy egzemplarz dla kolekcjonera moim zdaniem. No a w katalogu Kopickiego oznaczony R jeden. A ceny sięgają na taką monetę mogą i dwa, i trzy tysiące, i cztery tysiące, i pięć tysięcy można dostać za taką monetę w idealnych stanach zachowania. Bardzo ciekawy egzemplarz, istnieje z datą. U dołu widzimy z datą i widzimy bez daty. Czyli bez daty przejściowy egzemplarz, później pojawia się z datą tysiąc pięćset sześć, no a już od tysiąc pięćset siódmego roku już Zygmunt pierwszy Stary zaczyna bicie własnej monety, datowanej monety i z datą tysiąc pięćset siedem półgrosz litewski chyba. O, i od tego czasu każda polska moneta, praktycznie każda polska moneta ma już datę od tysiąc pięćset szóstego roku. No i to ciekawostka, bo wcześniej to wszystkie monety były bez dat. No i do dzisiaj mamy też monety z datami. No i tak jak powiedziałem, R jeden, a ceny sięgają kilka tysięcy złotych. Tak samo na przykład y, można powiedzieć analogicznie o monecie y, tak zwanej półgrosz litewski, tysiąc sześćset dwudziesty szósty rok, y, bez tarczy herbowej, czyli y, tutaj nie mamy takiej tarczy. O, no i ciekawy egzemplarz, tak, według Kopickiego R cztery, a faktycznie to R cztery to chyba zbyt wygórowana taka pozycja. R cztery to mamy od stu dwudziestu jeden do sześciuset. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że mamy Faktycznie każdy dwa tygodnie wystawiany tak, taki grosz na sprzedaż i no i tutaj też taka dwuznaczna pozycja. Z jednej strony i R cztery, z innej strony nie jest to rzadka moneta i ceny mogą być takie niskie, tam w granicach od trzydziestu złotych do kilkuset złotych. No ale cena zależy od stanu monety. Jeżeli moneta w stanie niczym idealnym, to cena sięga kilkuset złotych. Jeżeli stan jest słaby, to moneta będzie warta kilkudziesięciu złotych. No i od, faktycznie od stanu zależy, ile dadzą za taką monetę. Chociaż w katalogu zaznaczona jako moneta R cztery, ale faktycznie często występuje na aukcjach. No i R cztery moim zdaniem nie może być. Natomiast piękne stany mogą dawać ceny większe, niż by ta moneta wartowała, niż, niż gdyby miała R cztery, rzeczywiste R cztery. No i tak, takie, takie oto ciekawostki. No, następna moneta, widzimy pierwszy grosz polski Kazimierza czwartego Wielkiego, wybity w Krakowie. Bardzo ciekawa historycznie moneta. W katalogu Kopickiego oznaczona jako R pięć. W czasach dzisiejszych zachowanych egzemplarzy od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu sztuk mniej więcej. Tak szacują to dzisiejsi badacze. No i bardzo pożądana moneta. I tak jakby stopień rzadkości R pięć niby nie jest aż tak dużo, nie jest aż tak mało, ale ceny sięgają takich astronomicznych sum od trzydziestu tysięcy nawet do, do stu, stu dwudziestu mogą być tysięcy złotych. I to bardzo ciekawe. No i tutaj taka kwestia, dlaczego tak wysoka cena? Czy to R pięć taką cenę daje, czy to może kwestia historyczna? Moim zdaniem jest, jest to takie pytanie jakby bardziej historyczne, tak? Każdy patriota chce mieć taką pierwszą monetę, polską monetę, która była nie gorsza niż moneta czeska, czyli grosz praski stosowany w tamtych czasach, jakby waluta międzynarodowa. No i Kazimierz czwarty Wielki powiedział sobie, co jestem gorszy, chyba mogę taką samą monetę wybić. No i skupował srebro, te grosze praskie, przetapiał, wybijał własną monetę, ale szybko zrezygnował, bo niby nie mieliśmy tyle pokładów srebra jak w Kutnej Górze.
O, i zrezygnowano z takiego nominału, no i stosowano taki system, takie mniejsze nominały w Polsce. No i t-, t-, taka oto ciekawostka. R pięć nie jest to moneta rzadka aż tak bardzo, a ceny sięgają astronomicznych sum, kwot i to niepowiązane z R-ką. Bardziej taka kwestia historyczna.